Chciałbym zaprezentować nasze rozwiązanie, którym jest wieża MobiGuard. E, totalnie innowacyjne rozwiązanie oparte o czujniki e, dale-, dalekiego zasięgu. Co nas wyróżnia? Wyróżnia nas to, że jesteśmy w stanie ochronić teren e, danej inwestycji, danej budowy, również za kontenerami, za maszynami budowlanymi. Mamy opartą wieżę o kamerę P T Z. Czym jest kamera P T Z? Jest to kamera szybkoobrotowa, która e, widzi i jest w stanie rozpoznawać, e, jesteśmy w stanie rozpoznać e, zdarzenia, osoby, samochody, nawet do odległości stu metrów. Oparliśmy rozwiązanie o czujniki, które są odporne również na warunki atmosferyczne. Przy analityce wideo e, warunki atmosferyczne zaburzają pracę wieży. Więc jeżeli szukasz, po pierwsze, e, jakości, czyli e, bezpieczeństwa dla swojej inwestycji, jest to idealne rozwiązanie skrojone dla Twoich potrzeb. Jeżeli szukasz optymalizacji kosztowej, to dzięki temu rozwiązaniu osiągniesz optymalizację kosztową na poziomie ponad pięćdziesiąt procent.
Urządzenie MobiGuard tak naprawdę jest odpowiedzią grupy Impel na zapotrzebowanie na rynku. Przede wszystkim to jest najnowsze rozwiązanie technologiczne i funkcjonuje to w oparciu o nasze najnowocześniejsze centrum monitoringu, które znajduje się w Zielonej Górze. Także podgląd z tego urządzenia nasi analitycy mają online dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dzięki temu urządzeniu wyeliminowaliśmy tak naprawdę czynnik ludzki, który w dzisiejszej dobie jest no, najdroższym w naszej usłudze fizycznej ochrony mienia.